Cześć, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku na tym kanale i dzisiejszy odcinek będzie polegać na tym, że powiem Wam top 5 najładniejszych włosków moim zdaniem na Movie Star Planet. Jest to pierwszy odcinek z takiej serii i jeżeli chcecie więcej takich filmików z takiej serii właśnie, to zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, jakie są top 5 Waszym zdaniem włoski na Movie Star Planet z VIP-ów. Więc już bez przedłużania zaczynajmy. Numer 1. Są to żółwiki, bardzo piękny pakiet i w ogóle nie wiem, co bym za niego dała, ale niestety nikt się ze mną nie chce wymienić i tak naprawdę to nie wiem dlaczego, ale naprawdę nie wiem, co ja bym za niego dała, po prostu jest taki piękny i w ogóle cały pakiet, gdyby był niezmieniony, to ja bym za niego dała no dużo. Zresztą kto by się chciał wymienić, to można pisać w komentarzach i niech zobaczy po prostu w mojej szafie na Movie Star Planet, co by za nie chciał. No, numer 2. No właśnie, <laughs> numer 2. Są to włoski kawaii, bardzo ładne włoski z pomponikami i wyglądają naprawdę bardzo realistycznie. I też jest to jeden z moich ulubionych, których bardzo bym chciała mieć pakietów. I w ogóle cały pakiet jest bardzo ładniusi, nawet fotelik, znaczy nie fotelik, tylko ten fotel jest bardzo słodki i no po prostu jest bardzo ładny. No i nie mogę określić, jeżeli go widzę, to po prostu sobie myślę, omygy, ale ładny pakiet. Numer 3. Są to włoski wróżkowe 2019, są bardzo nadładne, tylko że to, co mi się nie podoba, to, że w oryginalnym kolorze mają takie zielone końcówki, właśnie, zielone końcówki. I to je trochę oszpeca, jeżeli chodzi o oryginalny kolor, ale na szczęście można go też zmienić. Ale tak też mi się bardzo te włoski podobają i są bardzo ładne, długie, z lokami. Numer już 4. To są włoski duszki. Bardzo mi się podobają też i wyglądają bardzo realistycznie w ogóle. Z tymi właśnie jakby dymkami i w ogóle ten buni jest bardzo słodki i w ogóle ładna sukieneczka. I mi się wszystko tak naprawdę w tym pakieciku podoba, bo jest naprawdę bardzo, bardzo ładny i nie ma takich pakietów, które by się mi tak naprawdę w tej top 5 nie podobały. Więc teraz już jest ostatni i to jest Elektro. Pakiet Elektro, jak widzicie, włoski są też bardzo ładne i też są bardzo, jakby to nazwać, lubiane i są po prostu bardzo piękne moim zdaniem. Są po prostu bardzo, bardzo ładne. Mają one ten, jak to się nazywa, kurde, brak mi słów. Ciemno, nie, czy niebiesko-zielone jakby paski, czy tam pasemka, o właśnie, pasemka. Są bardzo ładne, bardzo lubiane.
I w ogóle są bardzo piękne moim zdaniem. I w ogóle cały pakiet im tym mówi tym moderatorom bardzo wyszedł. Nawet sukienka, ten napis, jak to mogę nazwać, czy tam dekoracja do pokoju bardzo im wyszła. I w ogóle buciki też są nawet ładne. A to coś nowego, że komuś buty się udały. Czy nie to, że kawaii, te akcesorie, wróżkowe buty i duszkowe są brzydkie, ale po prostu no bardzo mi się podoba i no. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli będzie 12 łapek w górę, to zrobię następny taki odcinek. I no, ja się już z Wami żegnam i napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście więcej takich filmików. Więc pa!